Witam Was serdecznie na moim kanale, na prezentacji mojego kolejnego projektu warsztatowego. Tym razem zdecydowałam się na wykorzystanie papierów nowej polskiej marki Margaret My Craft Time z kolekcji również najnowszej Summertime. O papierach poopowiadam Wam trochę w oddzielnym wideo, bo z tego, co udało mi się wyszperać w necie, to zdaje się, że firma lada moment będzie obchodziła swoje pierwsze um, urodziny, więc myślę, że to będzie dobry powód, żeby zrobić sobie y, przegląd wszystkich kolekcji. Myślę, że mam wszystkie, choć nie dam sobie głowy uciąć, ale wydaje mi się, że jeżeli mi brakuje, to jednej, ale będzie to dobry powód na przegląd tych kolekcji i taką wstępną ocenę tego, co Margaret My Craft Time nam serwuje. Wracając do mojego projektu, papiery sobie odłożę, spójrzcie, już sama okładka naprawdę zachęca do tego, żeby złapać za nożyczki i coś z tego stworzyć. Ale jak już powiedziałam, wracając do projektu, to tym razem mam dla Was dwa albumiki w jednym warsztacie. Nie są to wielkie albumiki, <clears throat> nie są trudne, wręcz powiedziałabym, że jedne z łatwiejszych, bardzo szybkie do wykonania. I wydaje mi się, że to właśnie może Was zachęcić. Co jeszcze chciałam tak wstępem? No chyba już nic. Nie będę tego przeciągała, słuchajcie, bo wiem, że im dłużej, tym się bardziej zniechęcacie, odchodzicie od tego filmu, więc wracamy i już Wam pokazuję. Stworzyłam naprawdę elegancki, bardzo pastelowy, przyjemny dla oczu taki mm, duecik, który można wykorzystać na naprawdę wiele różnych okazji. Zresztą ja staram się tak tworzyć te swoje albumy, żebyście mogły je sobie do Waszych potrzeb zaaranżować. Będą idealne na urodziny, nawet na ślub, na rocznicę, jubileusze, na wakacje, bo ta kolekcja to jest kolekcja wakacyjna, ale nic nie stoi na przeszkodzie, żeby zrobić właśnie coś innego. Przy odrobinie, słuchajcie, zmian w dodatkach, w tych detalach, nawet na pierwszą Komunię Świętą. Więc mam nadzieję, że Wam się ten warsztat spodoba, bo macie dwa dość szybkie do zrobienia albumy w jednym warsztacie. Zaczniemy sobie od tego malucha. To maleństwo to jest taki składaczek. Ma wielkość dziesięć i pół na dziesięć i pół na pięć centymetrów grzbiet. Wiązany, jak widzicie, na nieodzowną u mnie wstążeczkę. Nie ma tutaj zbyt wielkich zdobień na okładce. Największą ozdobą to jest chyba to płótno i kolor tego płótna, taki przepiękny ekri kremowy. No i oczywiście tekturki. Tekturki też są z Margaret My Craft Time. Otwieramy sobie. Ja sobie wyjmę maty, bo jest on przeznaczony na zdjęcia dziewięć na dziewięć i sześć i pół na sześć i pół centymetra, czyli takie instagramowe w dwóch rozmiarach. Składa się z segmentów. Kieszonka, do której wejdą zdjęcia, maty ze zdjęciami, jakieś zapiski, tak jak tu widzicie, tagi i oczywiście przepiękne napisy z kolekcji, które na pewno wykorzystacie. Zobaczcie, ile ich jest. Ja wykorzystałam w jednym i w drugim albumie, w tym w języku angielskim, w tym drugim w języku polskim i jeszcze mam cały woreczek napisów do jakichś innych projektów, do kartek, do, do boksów. Więc te napisy to jest naprawdę strzał w dziesiątkę. I rozkładamy sobie pierwszy segment i mamy miejsce na zdjęcie sześć i pół na sześć i pół centymetra. Tu, gdzie są wolne miejsca, to te miejsca są przeznaczone właśnie na te zdjęcia, y, większe. Otwieramy kolejny segment, następny i jeszcze jeden. Na wszystkich segmentach będą nam się te motywy trochę powtarzały. Taki był mój zamysł, żeby, żeby to było, no jak zwykle, spójne, nie raziło w oczy i miało jakiś taki rytm, porządek, bo wtedy mm, wiem, że wtedy właśnie nam się takie rzeczy podobają, gdzie nie ma chaosu, bałaganu. I teraz otwieramy sobie jedna klapeczka, druga klapeczka, trzecia klapeczka i czwarta klapeczka. I mamy znów miejsca na duże zdjęcia.
Oraz kieszonki. Dwie kieszonki skośne i dwie kieszonki proste. Oczywiście mieści nam się tutaj wszystko, co trzeba. I otwieramy jeszcze raz każdy segment. I znów mamy cztery bellybandy. Cztery bellybandy, za które sobie możemy włożyć już bez wklejania luzem nawet po kilka zdjęć i one nam się pięknie w tym albumiku będą trzymały, nie będą nam wypadały. Na samym środku znów mamy miejsce na duże zdjęcie. I tak się właśnie prezentuje mój pierwszy albumik. Po rozłożeniu, słuchajcie, ma niewiele więcej niż, niż arkusz papieru, czyli nie zajmuje dużo miejsca. I zamykamy po kolei wszystkie segmenciki. I takie słodkie maleństwo możemy podarować komuś bliskiemu. Drugi album to jest taki album slim, bo jest wysoki i bardzo wąski. Ma dwadzieścia jeden na jedenaście i pół, a grzbiet ma siedem centymetrów. Tutaj również tekturka z My Craft Time. Na okładce możecie zaobserwować coś, czego ja często nie robię, to znaczy przestrzenną kompozycję z elementów wycinanych, ale kleiłam ją bezpośrednio na płótno. Nic nam tutaj już nie zaburza samej kompozycji. Pięknie się wybija, eksponuje właśnie na tym, na tym jaśniutkim płótnie. Wiązanie również na wstążkę w najprostszy z możliwych sposobów, czyli dziurka w jednej okładce, dziurka w drugiej okładce, przewleczone wstążeczki i już mamy wiązanie gotowe. Jak zauważycie, wszystkie napisy tutaj są w języku polskim. Robiłam go pod kątem albumu raczej ślubnego i niech Was nie zwiedzie ta latarnia i, i to koło sterowe, bo mm, te letnie mm, elementy, które normalnie przywodzą nam na myśl właśnie wakacje spędzane nad morzem, w takiej aranżacji kwiatowej, jeszcze tutaj z dodatkiem tego delikatnego srebra, O. Y, mogą nam symbolizować y, bardzo ważne y, kierunki naszego życia, czyli y, latarnia morska, która wskazuje nam właściwą drogę, koło sterowe, które pozwala nam y, dotrzeć do celu, iść przez życie, czy koło ratunkowe, tak, które y, też się w życiu przydaje. Wiem, że to jest takie trochę dorabianie ideologii, ale zauważcie, że naprawdę w, w tym kwiatowym anturażu takim to ten, tą symbolikę taką wakacyjną, letnią troszeczkę gubi. Myślę, że się ze mną zgodzicie, przynajmniej taką mam nadzieję. Cały album ma cztery strony, cztery strony bindowane na tym najprostszym systemie Hidden Hinge, ale to jest Hidden Hinge na płótnie. Na wewnętrznej stronie pierwszej okładki mamy kieszonkę, w której zmieszczą nam się pojedyncze maty, czy takie książeczki. Takich książeczek zrobiłam w całym albumie kilka i są one przeznaczone na zdjęcia sześć i pół na dziewięć, czyli połówki tych bardzo popularnych dziewięć na trzynaście i właśnie na te dwa rozmiary zdjęć ten album jest przeznaczony. Powiem Wam, że wykorzystałam do tych dwóch albumów caluteńką kolekcję i plus dodatkowo jeden arkusz do wycinania. I z całej kolekcji, poza tymi paseczkami, które już Wam pokazywałam, i poza sporą ilością elementów do wycinania, bo tyle tych elementów jeszcze zostało, z samych papierów zostało tyle. I już nie byłam właściwie w stanie z, z tym nic, nic zrobić. Mogłam potworzyć jakieś patchworki, ale w tym albumie nie za bardzo mi one pasowały, więc, więc to zostało. I macie tutaj stuprocentową pewność, że yy, właściwie niczego nie wyrzucicie, nie będą Wam się tworzyły jakieś dodatkowe niechciane sterty yy, ścinków. Dobrze, przechodzimy sobie na pierwszą stronę. Zawsze tam, gdzie ty i kocham cię, wiązane na wstążeczkę, z tagiem oczywiście z kolekcji. I znów książeczka na te połóweczki, czyli sześć i pół na dziewięć. I otwieramy sobie rozkładówkę i możemy wklejać zdjęcia w dowolnej konfiguracji, czy kilka małych, czy, czy te właśnie większe dziewięć na trzynaście i powiedzmy tutaj dwa małe, czy w pionie. Pion i poziom też nam się tutaj zmieści.
Nie mogłam sobie za bardzo poszaleć przy y, takiej konstrukcji tego albumu, czyli takiego bardzo wąziutkiego. Y, możliwości rozbudowywania tutaj y, no, są troszeczkę ograniczone, ale wydaje mi się, że, <clears throat> że udało mi się z tego w miarę fajnie wybrnąć. Druga strona. I to jest taka strona z banderolką. I jeszcze mamy tutaj dodatkowo luźną matę. Banderolkę sobie przesuwamy w dół i otwieramy dwie klapki. No chodź tutaj, chodź, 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 chodź. Dwie klapki również na y, zdjęcia. O, spójrzcie, dziewięć na trzynaście. No troszkę za wysoko. Napis na zawsze razem. Na stronie trzeciej miłość głęboka jak ocean. I tutaj mamy pierwsze z tych kół ratunkowych. Czasami nam się w życiu takie koła przydadzą. I jest to klipsik na magnes zamykający nam rozkładówkę. W każdej karcie dodatkowo, słuchajcie, jest kieszonka. Nie robiłam tym razem mat do tych kieszonek, bo y, można, można tam wkładać po prostu zdjęcia luzem, nie muszą być na matach, a jeśli będziecie miały ochotę i zrobić sobie takie maty do, y, tu do tych kieszeni, no to jak najbardziej. Strona czwarta. Czwarta i piąta strona to są dwa belly bandy. I jeden belly band jest zrobiony z wykorzystaniem elementów do wycinania, które znajdziecie w dodatkach do kolekcji. Przepiękne paski. Byłam pewna, że gdzieś je tutaj muszę upchnąć. Mam nadzieję, że nie wyglądają takie, wiecie, od czapy, odcięte od całości. No mnie się podobają, ale to już od Was zależy. Belly band można zawsze zrobić z paska papieru. Otwierana rozkładówka i ta rozkładówka jest zamykana książeczką.
O właśnie, tutaj wkładamy do kieszonki jedną część naszej książeczki, drugą wkładamy pod belly band i wszystko pięknie się trzyma. Książeczka na zdjęcia połóweczki i wykorzystałam z kolekcji taki element do stworzenia takiego okienka. Nie wiem, na co będzie, do czego mi posłuży, co, co z tym zrobię, ale jest ładne. Belly band po prawej stronie. Rzecz jasna musiałam się poplątać, a nie, to nitki. Belly band po prawej stronie, troszeczkę szerszy, z napisem najlepszy dzień. I mamy pojedyncze maty, znów ze sreberkiem oraz książeczka. No ta książeczka, powiem Wam, jest troszeczkę od czapy, ale chciałam naprawdę wykorzystać maksymalnie papier. Zawsze można było z drugiej strony przykleić. A czemu tak zrobiłam, to nie wiem, widocznie tak uznałam, że może być. Dobrze. I tutaj rozkładamy sobie, no tak. I mamy podwójną rozkładóweczkę. Tych mat wejdzie tu zdecydowanie więcej. Szósta strona i pojawia nam się kolejny motyw, drugi, z kołem ratunkowym i z tym klipsikiem, który służy nam do zamknięcia. Przepiękny napis, liczy się tu i teraz. Nie mogło zabraknąć wodospadu, więc jest wodospad. Zamknięcie zrobione przy pomocy taga z kolekcji, napis Ty i ja. Klapeczka, która służy nam do przytrzymania całego naszego wodospadu, ale również jest matą na zdjęcia za wodospadem i jeszcze luźna jedna mata. Tu już widzicie, że naprawdę sztukowałam i ćwiczyłam jak mogłam. Wodospad jest dynamiczny na zdjęcia połóweczki sześć i pół na dziewięć. Wkładamy sobie matę, zamykamy, zamykamy magnesikiem i się trzyma. Ostatnia strona, powtórka Z banderolką, czyli klapka góra-dół i całkiem sporo zdjęć jesteśmy w stanie tutaj na tej wąziutkiej stronie sobie ulokować. Maty wejdą tutaj nawet dwie pod tą banderolkę, bo to zależy jak, jak ciasną tą banderolę zrobicie. Jeśli zrobimy sobie tutaj troszeczkę większy luz, wtedy tych mat będziemy mogły włożyć znacznie więcej. I strona okładkowa, książeczka. Chciałam tu jeszcze maty, ale jak widzicie nie było już właściwie papieru, więc myślę, że zdjęcia luzem też tu będą fajnie wyglądały. I tak prezentuje się mój projekt warsztatowy, moje dwa albumiki. Serdecznie Was zapraszam. Powiem Wam tylko, że mam problem z, z samym tematem. Nie mam pojęcia, jak mam nazwać te albumy. Summertime mi tutaj nie za bardzo pasuje, ale myślę, że to będzie, no nie wiem, pastelowy duet. Nie mam pojęcia, coś, coś wymyślę. Cenę warsztatu i wszystkie dodatkowe informacje w najbliższym czasie znajdą się w opisie filmu, więc tam wypatrujcie. Muszę jeszcze warsztat po prostu skalkulować, <laughs> pomyśleć nad tytułem i wtedy uzupełnię opis. Na tą chwilę bardzo serdecznie Wam dziękuję za poświęcony czas. Zapraszam na warsztaty. No i mam nadzieję, że się usłyszymy.